Dzień dobry, Anna Drukała, zapraszam na przegląd najciekawszych wydarzeń z naszego regionu. Koncerty, występy taneczne, zawody sportowe czy zajęcia artystyczne. W takie wydarzenia obfitują Małopolskie Dni Osób z Niepełnosprawnościami. W tym roku jubileuszowe, dwudzieste.
To nie tylko Kraków świętuje. Małopolskie Dni Osób z Niepełnosprawnościami to jest cykl wydarzeń, które jest zorganizowane w całej Małopolsce i też jako samorząd województwa małopolskiego zachęcamy powiaty do tego, aby organizowały tego typu przedsięwzięcia w swoich społecznościach lokalnych.
Małopolskie Dni Osób z Niepełnosprawnościami to wspólnie aktywnie spędzany czas, ale przede wszystkim walka ze stereotypami i pokonywanie barier.
Wzruszające jest to, że ich najbliżsi, często rodzice, rodzeństwo, są zachwyceni tym, że oni pokonują kolejne bariery i potrafią aktywnie uczestniczyć w życiu.
Nigdy z niepełnosprawnością się nie pogodziłem. Rola nie tylko instytucji, ale też tych, którzy, z którymi na co dzień mieszkamy w tym mieście, w tym kraju, jest taka, żeby nas widzieć, żeby nas akceptować i żeby tą rękę pomocną wyciągać.
Audiodeskrypcja, język migowy, efekty dźwiękowe i wizualne. Opera Krakowska wychodzi naprzeciw osobom z niepełnosprawnościami słuchu, wzroku i ruchu. Osadzony w konwencji fantasy spektakl Ongaku Trzy Kamienie to jedna z wielu propozycji przygotowanych przez Instytucję Kultury Samorządu Województwa Małopolskiego w ramach unikatowego w skali kraju projektu Małopolska Kultura Wrażliwa. Odnajdują ludzi w gruzach i lawinach, dotrą tam, gdzie człowiek nie dotrze. Psy poszukiwawcze, bo o nich mowa, zostały docenione przez samorząd województwa małopolskiego.
Jest to o tyle ważne, że tak naprawdę utrzymanie tych grup też wymaga sporego obciążenia finansowego dla tych jednostek. Oczywiście wsparcie samorządu, dlatego też my jako Zarząd Województwa Małopolskiego, widząc jakby zagospodarowanie i opiekę w, okrę-, w okręgu krakowskim, nowosądeckim czy Małopolsce Zachodniej, widzimy wsparcie właśnie tych grup po to, żeby bezpieczeństwo naszych mieszkańców w naszym, w naszym województwie było równomiernie rozłożone. I dzięki tym grupom właśnie tak też się dzieje.
Czajka, Biszkopt, Frodo i Bagira dla swoich jednostek Straży Pożarnej z Kęt, Nowego Sącza i Goszczy dostały sto osiemdziesiąt tysięcy złotych.
My mamy go wyszkolić, a później on odwala całą <laughs> pracę, można powiedzieć. Bo to on znajduje zaginione osoby.
Stary Wiśnicz będzie mieć nowoczesne boisko. Dotychczasowe przejdzie gruntowny remont za kwotę prawie stu czterdziestu tysięcy złotych otrzymanych od marszałka województwa małopolskiego.
Już jeden przetarg ogłosiliśmy i wiemy, że środki przekraczały nasze możliwości. Więc y, mogę powiedzieć, że pieniążki spadły jak z nieba, <laughs> bardzo się cieszymy.
Nowoczesne boiska to przede wszystkim poprawienie oferty edukacyjnej, czasem podniesienie poziomu infrastruktury przyszkolnej, ale tak naprawdę to pomysł na to, żeby dzieci odciągać od komputera, odciągnąć od nałogów, to przede wszystkim tworzenie także sportowych pasji, czy pomoc w tworzeniu takich pasji.
W całej Małopolsce dzięki dofinansowaniu w ramach programu Małopolska Infrastruktura Rekreacyjno-Sportowa wyremontowanych zostanie siedemdziesiąt boisk za łączną kwotę dziewięciu milionów złotych. To już wszystkie informacje na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny serwis Telewizji Małopolska.